Cześć, w dzisiejszym nagraniu pokażę Ci, jak zapisać się jako klient VIP do sklepu Monat. Kiedy dostaniesz już link do strony od osoby, która Ci dobiera produkty, Twojego konsultanta, to po lewej stronie zobaczysz tej osoby imię i nazwisko. Upewnij się, że jest to na pewno ta osoba. Następnie klikasz Dołącz teraz. Pojawia Ci się kilka opcji, czyli jako Market Partner, VIP albo klient detaliczny. No i klikamy jako klient VIP, tak? Klient VIP ma 15% zniżki, ma darmową wysyłkę, bierze udział w różnych promocjach, flash sale'ach, dostaje kupon na urodziny, może referować Monat swoim znajomym, dostaje darmowy produkt i cała masa innych przywilejów. Ma natomiast też swoje zobowiązania, tak? Jest to między innymi opłata rejestracyjna w wysokości 90 zł, jest to opłata jednorazowa, płacisz ją tylko raz, a później już cieszysz się wszystkimi tymi korzyściami. I kolejne zobowiązanie to jest zrobienie 3 zamówień w przeciągu całego swojego, że tak powiem, jestestwa, a właściwie to w przeciągu pierwszych 3 lat, tak, czyli jedno zamówienie na rok kwalifikowane, czyli taki flexship, o którym Wam zaraz powiem. Natomiast składamy pierwsze dzisiejsze zamówienie, więc w pierwszej kolejności wkładamy produkty do koszyka. Oczywiście na pierwszej stronie wybieramy sobie kraj, w którym się rejestrujemy, tak? Czyli jeżeli rejestrujemy się z Polski, to wybieramy sobie Polskę, jeżeli z Anglii, to Anglię, a jeżeli z innych krajów, to inny kraj. Natomiast u mnie jest tutaj wybrany docelowo kraj Polska. No więc do dzisiejszego zamówienia przykładowo wrzucimy sobie odżywkę bez spłukiwania. Zobaczcie, że ceny detaliczne się różnią od cen klienta VIP. Ceny detaliczne 160, tutaj VIP 136, maska dla detalicznego 240, dla VIP-a 204, także różnice, jak widzimy, są ogromne. No i na przykład wkładamy sobie cały ten system nawilżający do koszyka, tak? Czyli odżywkę bez spłukiwania dodajemy, zobaczcie, że to wskakuje od razu do naszego koszyka. Dodajemy do koszyka maskę Replenish wysokoproteinową i dodajemy sobie szampon Renew, czyli nawilżający. I to, co chcę Wam pokazać, to to, że mamy coś takiego jak Purchase Plus, czyli taka dodatkowa zniżka. I zobaczcie, że ta dodatkowa zniżka już nam się tutaj naliczyła. Sugerowana cena detaliczna to jest dla klienta detalicznego, ale my jesteśmy tym klientem VIP w tym momencie, więc suma zamówienia 575 zł za te trzy produkty, które wcześniej wrzuciłam do koszyka, tak? Czyli odżywka bez spłukiwania, maska Replenish, szampon Renew. I zobaczcie, że dostajemy od razu zniżkę 72,75 zł, dlatego że im więcej wkładamy do koszyka, tym większą zniżkę dostajemy. No i kwota łączna po zniżce VIP to jest 502 zł 25 groszy. Ale to nie wszystko, słuchajcie, dlatego że musimy dodać przedmiot Only for You, czyli taki przedmiot, który Produkt, który jest o wartości 100 zł i jest to darmowy produkt od Monat. W tym miesiącu klikamy sobie, jaki to jest produkt i jest to nabłyszczający spray do włosów. Więc klikamy sobie, zobaczcie, cena do zapłaty to jest 0 zł. Klikamy sobie dodaj do koszyka. Produkt został dodany do dzisiejszego zamówienia i wtedy w zamówieniu mamy rejestrację, mamy odżywkę bez spłukiwania, maskę Replenish, szampon Renew i mamy darmowy produkt OFY, czyli Only for You i co miesiąc taki produkt jest inny w sklepie Monatu. No i mamy już 502 zł, mamy pierwsze zamówienie zrealizowane. Zobaczcie, to jest 15% zniżki, tak, w tym Purchase Plus. Jeżeli wrzucimy coś dodatkowo do koszyka, no to prawdopodobnie już sobie wskoczymy na 20% zniżkę. Im więcej, tym większa zniżka. Możecie sobie pokombinować i porobić takie właśnie, posprawdzać po prostu w koszyku, ile byście zapłacili za dany zestaw produktów. Ale my przechodzimy dalej. I w kolejnym kroku to, co musimy zrobić, to utworzyć flexship, tak? Flexship to jest takie otwarte zamówienie, na które wyznaczamy jakąś datę. I zobaczcie, tutaj możemy sobie wyznaczyć datę aż na 1 maja, tak? Czyli kolejne zamówienie najdalej możemy sobie ustawić na datę 1 maj. I teraz uwaga, jeżeli będzie nam się zbliżała data 1 maja, to będziemy mogli wejść do systemu, edytować to zamówienie i przełożyć tą datę na inny termin oraz zmienić zawartość naszego koszyka. Natomiast jeżeli zdecydujemy się być tym klientem VIP, no to musimy sobie takie zamówienie zaplanować i ono musi być na co najmniej 330 zł. Zazwyczaj nasi klienci wybierają na drugie zamówienie olejek, dlatego że jest to płynne złoto, jest to taka bomba witaminowa i jest ona nam potrzebna dla poprawienia naszej skóry i dla naszych włosów. Więc klikamy sobie tutaj Flexship. Te pieniążki z konta nie zostaną nam pobrane, dopóki nie zbliży się data realizacji tego zamówienia, ale jak już wspominałam, to zamówienie możemy sobie przesunąć na inny termin. No i mamy sobie suma częściowa Flexship 404 zł. Oczywiście możemy wrzucić więcej do koszyka, tak? I wtedy będziemy mieli też zniżkę. No i co robimy dalej? Przechodzimy dalej. Dalej pyta nas system znów o dane osobowe naszego sponsora, czyli naszego konsultanta, więc upewnij się, że na pewno będzie tutaj imię i nazwisko osoby, która Cię do Monatu zaprasza i która będzie wspierała Cię w drodze pielęgnacji Twoich włosów. Oczywiście może zdarzyć się tak, że w momencie, w którym dostaniesz link, czyli tą stronę sklepu od swojego konsultanta, to może się nie od razu wyświetlić, na przykład tak jak wcześniej Ci pokazywałam po lewej stronie u góry, wcale nie musi się wyświetlić jego imię i nazwisko i wtedy będzie trzeba je niestety wpisać ręcznie, bo jeżeli tego ręcznie nie zrobisz i nie znajdziesz swojego konsultanta sam, to system przypisze Ci automatycznie kogokolwiek innego. A chyba nie chciałabyś być przypisana do kogokolwiek, tylko jednak do kogoś, kto już Cię zna i kto Ci te produkty dobierał, więc upewnij się, że na pewno to będzie ta osoba, która Cię po prostu będzie prowadzić. Tutaj podajesz swoje imię, nazwisko, datę urodzenia, płeć. Ważne, żeby podać datę urodzenia faktycznie prawidłową. Dlaczego? Dlatego, że jako klient VIP będziesz dostawała bony, takie vouchery na wykorzystanie do sklepu. Także bardzo fajnie taki prezencik urodzinowy sobie dostać. No i podajemy numer telefonu, to jest też ważne, żeby był prawidłowy, no bo Monat wysyła paczki kurierem, więc żeby kurier mógł się z nami skontaktować. Tutaj tworzymy sobie jakąś nazwę użytkownika i uwaga, i tworzymy hasło do panelu. Co jest ważne w tym haśle, to to, że musi się składać z co najmniej 7 znaków, co najmniej jednej cyfry, jednej małej litery, jednej wielkiej litery i na przykład znaku specjalnego. I tutaj dla przykładu mogę Ci wpisać takie hasło. A, nie zobaczysz go. Ok, dobra. Więc to, co możesz zrobić, to po prostu możesz wpisać sobie na przykład styczeń z dużej litery 2020 i na przykład wykrzyknik, znak zapytania, czy na przykład znaczek małpy. No i tutaj oczywiście wpisujesz takie same hasło i przechodzisz dalej. Ja niestety dalej nie będę przechodzić, dlatego że musiałabym tutaj podawać jakieś dane, a zresztą zaraz sprawdzimy. Marlena, Kuku, nie wiem, jakąś datę wybrać. Jak wybrać datę? Ok. Słuchajcie, klikam sobie cokolwiek, żeby jak najszybciej to zrobić. Ok. Dobra. No i teraz jakieś hasło, tak? Mam nadzieję, że dobra. Wpiszę jeszcze raz, bo nie wiem, czy... Dobra.
Dobra, zobaczymy, czy uda mi się przejść dalej. Ok, tutaj system pyta mnie jeszcze raz, żebym potwierdziła na pewno swojego sponsora, czyli tego konsultanta, tak? Klikamy potwierdź i przechodzimy do płatności. Słuchajcie, w Monacie płacimy tylko i wyłącznie kartą. Przynajmniej na chwilę obecną mają wprowadzić też inne formy płatności, ale na chwilę obecną jest to po prostu karta. Czyli wpisujemy tutaj numer, imię i nazwisko posiadacza karty, tak? Tutaj wpisujemy ten długi numer karty, tutaj datę ważności karty, no i oczywiście tutaj możemy wybrać ten adres z naszego pliku albo wpisać go po prostu. Użyj tego adresu do wysyłki. Przechodzimy później dalej, już tutaj dalej nie przejdę. Przechodzimy później dalej i na końcu wpisujemy kod CVV z naszej karty i wtedy mamy zrealizowane zamówienie. Dostajemy maila, że zamówienie zostało złożone i czekamy do 5 dni roboczych na przesyłkę kurierską. Na chwilę obecną Monat wysyła kurierem DPD, więc póki co te przesyłki bardzo sprawnie, bardzo szybko do nas docierały. Tyle. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to możesz je napisać w komentarzu pod tym filmikiem albo skierować się do osoby, która Ci ten film wysłała. Życzę Ci udanych zakupów, no i nie mogę się doczekać efektów Twoich włosów. Czekam na Twoją przemianę. Pozdrawiam Cię serdecznie.